Gra flet, gra flet. Nie gra flet. Nie gra flet, nie gra flet, nie gra flet. Lili siedzi, Lili czeka, Lili wie, Lili wie. Lili wie to. Ej. Czekam, aż przyjdzie czas, w którym będę mógł przewozić się, wozić się z monetą. Portfel, moneta, kobieta. Ona wie, że ja nie czekam. Ja dłużej nie czekam. Ona wie o tym, więc nie zwleka. Ej, ziom, lecę grubo, lecę szybko. Nazwałem twojego chłopaka pizdą. Miałem powód, miałem powód, ziom. Miałem powód, miałem powód, ej. Na jego ryj spada ciosów powódź. Spada ciosów powódź, ja na akademiku siedzę. No i się nudzę. Kurwa mać, myślę. Zbyt dużo myślę, ej. Mam nadzieję, że coś wymyślę, choć wiem, że nie. Choć wiem, że to jest pierdolenie.